Witam. Kolejna w tym sezonie replika z wyższej półki, czyli Krytac. Krytac M K dwa S P R. Zobaczmy zatem, cóż dał Krytac do środka. Także tu mamy dokumenty wszelakie, papiery, instrukcje. Karimatka, ale taka cienka.
Na lato.
Na lato taka wersja letnia i replika. Ale muszę odwrócić to, bo nie będzie mi widać. W komplecie mamy przyrządy celownicze, stałe, nieskładane, szynkę R I S, szynkę R I S montowaną na kimot i jak dobrze wiemy, to szczerbinkę i magazynek, magazynek typu high cap, kluczyk, wycior, no i oczywiście najważniejsze, czyli replikę. Jak widzicie, jest to kawał sprzęta. Teraz tak, co do konstrukcji, czyli samej wersji bojowej, czyli rodziny A R piętnaście, chyba trudno powiedzieć coś, czego jeszcze na tym kanale nie mówiliśmy. E, więc tą część chyba sobie darujemy. Naprawdę omawialiśmy to już miliony razy. I tym razem również nie powiemy nic nowego. E, powiedzmy więc o samej replice. Replika, jako że to Krytac, a więc półka trochę wyższa. E, jeżeli chodzi o wykonanie, to jest to w zasadzie najwyższa półka i mamy tutaj perfekcyjne wręcz wykonanie, wykończenie szczegółów. E, tu nawet nie mamy co myśleć o jakichkolwiek luzach czy złym spasowaniu elementów. Naprawdę wszystko jest na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli pogrzebiecie sobie w internecie, to na zagranicznych forach, e, czy nawet na filmikach z prezentacjami, ta replika, e, w zasadzie jest nazywana jedną z najlepszych replik, takich prosto z pudełka. Czyli kiedy już nie robimy żadnych tuningów, nie wymieniamy nic, po prostu wyciągamy, strzelamy i nic nie grzebiemy. E, I takie rankingi ona wygrywa u osób, które zwykle strzelają się replikami właśnie z tych najwyższych półek. Więc, e, Repliczka naprawdę super, mate-, super materiały, super osiągi, ale jedziemy od tyłu. Z tyłu mamy kolbę charakterystyczną dla Krytaca. Jest to kolba w zasadzie typu Special Forces, ponieważ mamy po bokach w bace policzkowej miejsce na baterię. Mamy tutaj gumową stopkę, którą musimy zdjąć, naciskając te boczne motylki. I tutaj mamy bezpiecznik i, i wtyk mała Tamiya. Co trochę dziwi, że nie ma tutaj od razu T-Connecta. A żeby kolba nam, żeby kolbę przesuwać, to tu mamy nawet, nie wiem, czy uda to się pokazać. No zobaczcie, w tym okienku, w tej dziurze są numerki.
Sześć.
sześć. Nie mam pojęcia.
Nie, no. Ten, ten poprzedni albo następny.
No tak. Yy, ale generalnie mamy nawet tutaj, to jest czwórka, czyli mamy numerację, żeby zapamiętać, na którym ustawieniu mamy kolbę, żebyśmy potem się nie musieli, nie wiem, składać przed strzelanką i sprawdzać. Ale okej, mamy. Kolba również y, jest bardzo fajna, bardzo stabilna. Wszystko oczywiście jest już metalowe, wszystko jest już z aluminium na C N C, także nie ma mowy tutaj o żadnych nadlewkach czy niedoróbkach, czy czymś takim. W ogóle o takich rzeczach zapomnijmy przy tej półce. Miejsca mamy w kolbie sporo. E, zarówno możemy włożyć baterię do prowadnicy, jak i do dwóch.
O, tutaj to już nawet berli- dwie berlinki chyba się.
Tu nawet, no, nawet tak, to spokojnie dwie takie dobre parówy jeszcze tu wlezą do środka. E, może od razu podepniemy batkę.
Nie ma tam?
Tam mamy batkę.
Do prowadnicy wchodzi.
E, to jest dość grube lipo jedenaście, tysiąc dwieście, więc wbijemy to do prowadnicy. Ok. Mamy założoną batkę. Jedźmy dalej. Cóż tu mamy? Selektor ognia jest dwustronny i z obu stron działa. Moim zdaniem mógłby mieć trochę wyraźniejszy klik.
Oczywiście klik jest najwyraźniejszy, jak damy na semi, ale przy auto jest trochę słabszy i to jest chyba jedyna wada, jaką można znaleźć w tej replice. Z dwóch stron oczywiście możemy podpiąć zawieszenie. Chwyt pistoletowy bardzo fajnie wyprofilowany tutaj pod palce, plus do tego ryflowanie. Sam chwyt pistoletowy wykonany z matowego tworzywa, które ma też dość fajną fakturę, bo nie jest śliskie, więc to naprawdę leży w łapie bardzo fajnie. Spust prosty. I to jest też spust, który ma, zaraz Wam pokażemy reakcję, też bardzo, bardzo fajna reakcja na spust. Bolt catch, czyli przeładowujemy sobie karabin i pojawia nam się dostęp do komory hop-up. Komora hop-up jest również nietypowa. Mamy tutaj to duże pokrętło i opisane numerycznie stopnie na hopku. Tak więc też możemy sobie ustawić hopka na jednej wadze kulek i zapamiętać, na jakim numerku był hopek. Potem przy zmianie wagi e, ustawić od nowa, a potem pamiętać, na ile zmienić z powrotem. Tak więc fajne, komora hop-up jest również bardzo e, dokładna, bardzo precyzyjna jest ta regulacja hopka. A jak już go wyregulujemy, możemy bolt catchem oczywiście zrzucić zamek i zamknąć klapę. Bardzo długi front, front, gdzie mamy dół i boki w systemie Kimot. Na górze mamy tradycyjną, bardzo długą szynę grzbietową. I na końcu oczywiście tłumik płomienia, który ma standardowy gwint, a więc możemy sobie tutaj wrzucić jakiś tracer czy tłumik dźwięku. Czy jeżeli ktoś chciałby jeszcze wydłużyć tą wielką lufę, to może też założyć tłumik i zmienić lufę na dłuższą. Z boku mamy świetne logo i to też tak naprawdę fajnie zrobione, nie jest to namalowane ani po prostu wypalone, tylko no jest konkret. Co do wnętrza tej repliki, we wnętrzu mamy gearbox oczywiście V dwa na ośmiomilimetrowych łożyskach. Mamy też w środku zamontowany zintegrowany system MOSFET, który nam reguluje pracę elektroniki, znaczy pracę całego układu reguluje ta elektronika. Kształt gearboxu również został troszeczkę przeprojektowany i jest zrobiony tak, aby wytrzymywał dużo więcej, ponieważ przy, gearbox, przy gearboxach V dwa ten szkielet niekiedy pęka, więc tutaj troszeczkę tą wadę poprawiono. Z rzeczy w środku też głowica tłoka ma coś na kształt sorbopada. Sorbopada?
Sorbo?
Po prostu farba.
Sorbo. E, cóż tu mamy jeszcze ciekawego? Dobra. E, tłok, czyli tłok będzie gdzieś pewnie tutaj. Tłok w tej replice jest wykonany z bardzo wytrzymałego, lekkiego polimeru z czterema zębami metalowymi. E, tak jak mówiłem, ta głowica cylindra posiada gumowy zderzak, sorbo, czyli coś, co pochłania nam po prostu energię przy uderzeniu. E, cóż tu jeszcze mamy? Koła zębate według Kryteka, według producenta, koła zębate są wykonane z metalu, którego stop został specjalnie dobrany, tak żeby według ich przynajmniej testów twardości w skali Rockwella ma bardzo dużo wyższe normy od kół zębatych innych producentów. Rękojeść, w rękojeści mamy silnik. Tu mamy silnik high, tor high torque, torque, nigdy nie wiem jak to się wymawia, high torque, high torque, który może wykonać nawet trzydzieści tysięcy obrotów na minutę, tak więc mamy bardzo szybki silnik, będzie na pewno świetna reakcja na spust. Co do samego gearboxa, szkielet gearboxa ma z lewej strony wycięcie, takie okienko inspekcyjne, czyli coś, czym możemy sprawdzić pracę gearboxa, czy wszystko z nim jest w porządku i ewentualnie przez to okienko dostać się i nasmarować gearbox bez rozkręcania samego gearboxa. Mamy też szybkie, system szybkiej wymiany sprężyny, aczkolwiek to jest system szybkiej, ale nie najszybszej, czyli musimy wyjąć gearbox z repliki, ale jak już go wyjmiemy, to nie musimy go rozkręcać, możemy sobie z tyłu po prostu wymienić sprężynę bez rozkręcania samego gearboxa. Tak więc jak widzicie, no, jakościowo jest to naprawdę wysoko, wszystko jest świetnie pomyślane, świetnie zaprojektowane, ale najlepsze w tym wszystkim, zobaczcie, to nie jest Chinol, to jest Virgin U S A. A jeżeli ktoś nie kojarzy w ogóle film, firmy Krytac, no to pokażemy, z czego powinni wszyscy kojarzyć firmę Krytac.
Okej, tak.
Krytac, proszę. Teraz już łatwiej skojarzycie.
Dużo łatwiej.
Także prezentacja Chrisa będzie pewnie gdzieś tutaj. To możecie sobie też zobaczyć, tam też trochę o samej firmie powiedziałem. A teraz wróćmy do repliki. W komplecie mamy małą szynkę, którą możemy sobie założyć w dowolnym miejscu, tak aby podpiąć czy uchwyt przedni, czy latarkę, czy to, co jest nam potrzebne. To jest właśnie fajne w Kimodach, że nie macie nawalone tych szyn do oporu, a szyny jednak zwiększają wagę, tylko możecie sobie zamontować kawałek szyny tak długi czy tak krótki, jak Wam potrzeba, dokładnie tylko i wyłącznie w tym miejscu, w którym Wam potrzeba. Reszta repliki jest nadal odciążona. Ewentualnie możecie sobie zrobić tutaj oplot z parakordu czy z czegokolwiek, żeby poprawić chwyt, nie dokładając mu wagi. Dobra, chyba dorzucimy na to trochę gadżetów. I pyk, mamy nawalone kolimator, osłona kolimatora, chwyt przedni na fabrycznej szynce, Oczywiście, co to za gadżety, ile kosztują, to będzie gdzieś w odnośnikach, jeżeli ich nie wyłączyliście. Dobra, mamy już wszystko ładnie podpięte, założone i w ogóle, więc spróbujemy z firmowym high-capem, jak to strzela. Przyznam, że trochę dziwi mnie, że replika tej klasy i za taką cenę ma w komplecie high-capa, ale oczywiście za chwilę zobaczymy, czy działa też z midami. Tylko najpierw ochrona oczu. Ogień pojedynczy. A jak widzicie, reakcja na spust jest genialna. Spust też chodzi świetnie. Ale zobaczmy ogień ciągły. No jest wiertarka. Aż muszę podkręcić kółki w high-capie. Także no, na ogniu ciągłym jest naprawdę niezły masakrator. E, ale że nie każdy lubi biegać z grzechotką, to jeszcze przetestujemy midy. Ojej, to jest Battle Axe, ale też go przetestujemy. A jako że jestem leniwy, to będziemy midy ładowali taką ładowarką. To tu.
Dobrze.
I to był Battle Axe. Weźmiemy Battle Axa. Naładujemy go. Trochę szybciej niż przy zwykłej. No i w ten sposób znacznie mniej wylata. Dobra, dwa midy i zobaczymy, jak poleci na nich. Najpierw cymka. No, raczej nieźle. Zobaczymy tanizna od Battle Axa.
Pomyliłeś magazynki.
Cyma. To znowu cyma, do tego pusta. To jest Battle Axe. Jest naładowany.
I wiecie co, nawet nadąża podawać. I nie wylatają kulki. Tak więc nawet na chińskich magazynkach tak wypasiona replika bez problemu działa. Tak więc cóż, dla kogo ta replika? Przede wszystkim dla e, każdego, kogo na nią będzie stać. Jeżeli was na nią stać, to już się nie ma co zastanawiać. Serio, ciężko jest o coś, co fabrycznie, bez tuningu za gruby hajs, będzie lepsze od Kryteka. Po prostu wyciągacie z pudła, podpinacie batkę i macie mega wypasioną replikę z naprawdę świetnymi osiągami, naprawdę super wykonaną i właściwie nie trzeba w nią inwestować żadnej kasy. Po prostu prosto z pudełka mamy idealną replikę i bardzo wysoki, bardzo wysoka półka jakościowa. Tak więc serio, polecamy. Jedyną przeszkodą może być cena. Krytek! Ile wydmucha? czterysta jeden, czterysta sześć, czterysta sześć, czterysta jeden, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Także okolice czterystu F P S-ów. Zobaczymy szybkostrzelność. Proszę, osiemnaście kulek na sekundę. Jest wiertarka. Zobaczymy wagę naszego Krytaka. Jest trochę kulek w magazynku. Tylko tym razem nagrywam, także ja nie widzę wagi, więc musicie sobie ją sami zobaczyć. Ale pewnie zobaczycie. No prawie trzy kilogramy. Jeżeli oglądacie nasz kanał, to pewnie też go subskrybujecie. Jeżeli go nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie natychmiast. Ale mimo subskrypcji YouTube czasami nam obcina zasięgi i nie zawsze wyświetla Wam nowości, więc oprócz subskrybowania kanału, tam na dole pod subskrypcją będzie jeszcze taki dzwoneczek. I trzeba kliknąć w ten dzwoneczek i wtedy macie pewność, że będą powiadomienia o nowych filmach. Tak więc klikajcie w dzwoneczek i subskrybujcie kanał. Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagrama i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie minęły Was żadne nasze nowości.